Cześć, witajcie. Dzisiaj spróbuję własnoręcznie zrobić chimesy. Zawsze grając na tym instrumencie i chcąc sobie takie kupić, zastanawiałem się, czemu one są takie drogie. Przecież taki pręt można kupić w każdym sklepie metalowym i właśnie dlatego pragnę sprawdzić, czy one muszą być właśnie w takich wysokich cenach. Mam tutaj chimesy zawodowe, które zagrały nie jedną płytę. Bardzo ładnie brzmią. Oczywiście kosztowały odpowiednio dużo, są pożyczone od znanego polskiego perkusisty. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będę potrzebował piły, wkrętarki, miarki, żyłki, wierteł, pilnika, oczywiście prętów, coś na ramę. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. No dobra, to zaczynam. Nie mam jak odsunąć kamery, więc będę się troszkę schylał. Mam nadzieję, że nie będzie to duży problem. Pamiętajcie, przy każdych robotach warto zakładać rękawice. Szkoda naszych rąk, przecież nimi zarabiamy, prawda? No dobra. Zaczynamy od roboty, która jest chyba najgorsza, mianowicie trzeba te wszystkie rurki, te wszystkie częsy pociąć. Pamiętajcie, że to jest aluminium, dlatego najlepiej w imadle coś podłożyć, ponieważ jest to bardzo miękki materiał. Podczas ściskania po prostu może się zniekształcić. No dobra, mierzymy pierwszą, ponieważ będę robił bardzo podobne do tych. 16,8. Może sobie zaznaczę. 16,8. No to zaczynamy cięcia. Teraz wszystko musimy spiłować, żeby rogi nie były ostre. Można to robić papierem ściernym albo takim pilnikiem. Im mniejsze oczka, tym oczywiście ta powierzchnia będzie gładsza.
W ten sposób muszę jeszcze uciąć 20 takich elementów. Można się zastanowić, dlaczego nie tnę tego flexem, czyli piłą mechaniczną. Aluminium tniemy piłką ręczną, ponieważ ono jest za miękkie i się topi, jak za szybko się kręci flex, dlatego niestety trzeba to robić ręcznie. Takie życie. No dobra, rurki mam już pocięte wszystkie. Dość mozolna praca. Teraz muszę powywiercać dziurki. Mam tutaj wiertełka. Wezmę sobie dwójeczkę. Dobra, zobaczymy, jak to będzie szło. Najpierw napunktuję. Mamy punktak, mamy młotek, muszę zrobić dziurkę, żeby wiertło odpowiednio wchodziło. O! Bo w takim pełnym profilu to jeszcze nigdy nie wierciłem. Mniej więcej równo trzeba ustawić. No i jedziemy. No i mamy piękną dziurę. Teraz pokażę Wam, jak się graduje. To jest taki specjalistyczny termin. Chodzi o to, że jak wywiercę dziurkę, to zwykle wiertło, które wychodzi, robi taki zadzior. Jeżeli polecimy to większym wiertłem, o w ten sposób, to wtedy mamy w środku gładką powierzchnię. Żyłka czy sznurek nie będzie nam się przedzierać. Wcześniej znalazłem sobie taki element, bo akurat taki miałem, ale w międzyczasie znalazłem coś lepszego, kawałek drewna. Także to dotnę i z tego zrobię całą ramę do tych chimesów. Muszę tylko powywiertać dziurki i będzie gotowe. Zaraz tutaj będę przycinał na wymiar i praktycznie chimesy są już zrobione. Słuchajcie, udało mi się w końcu skończyć te chimesy. Najbardziej czasochłonne okazało się nawleczenie sznurków. Bardzo monotonne, nie wiem, na początku próbowałem żyłkę, ona była za cienka, trudno się to robiło. Założyłem takie sznurki. Teraz posłuchajcie, jak to brzmi.
Tutaj mojej produkcji, a tu oryginalne. Jeszcze raz moje. I kupione. Wydaje mi się, że te kupione są troszkę ciemniejsze, moje są troszkę jaśniejsze, jeżeli chodzi o brzmienie. Możliwe, że dlatego, że zobaczcie, moje są jeszcze nie wypolerowane. Tutaj mamy aluminium właśnie wypolerowane i może dlatego ten dźwięk jest minimalnie, minimalnie, naprawdę to jest bardzo mała różnica, praktycznie niesłyszalna. Dlatego, jak widać, można samemu zrobić chimesy. Zapłaciłem za nie 17,50. Taki mam rachunek ze sklepu metalowego za takie profile aluminiowe okrągłe. Można oczywiście zrobić z innego materiału, z mosiądzu, z metalu, z miedzi. Są tam różne takie profile z różnego materiału, dlatego można próbować, można kombinować. Zachęcam Was do tego. Nie jest to trudne, zajęło mi to 2 godziny, niecałe 2 godziny roboty. Nowe kosztują kilkaset złotych. Ja zrobiłem za 17,50, drewienka nie liczę, gdzieś tutaj znalezione w garażu z jakiegoś odzysku. Dlatego małe koszty, mało narzędzi, olbrzymia frajda, no i bardzo, bardzo dobre brzmienie, praktycznie identyczne jak z kupionymi w sklepie. Cześć!